Wyobraź sobie, że lecisz 6 razy szybciej niż dźwięk. Masz przed sobą czerń kosmosu, a pod tobą krzywiznę Ziemi. To nie science fiction. To lot X-15, najszybszego samolotu, jaki kiedykolwiek zbudowano. To była tajna broń nauki. Projekt tak zaawansowany, że przez lata niewielu wiedziało, co naprawdę działo się nad pustynią Mojave. W erze, gdy rakiety wynosiły satelity, a ludzie marzyli o Księżycu, X-15 przecinał granice atmosfery i rozumu. Nie był bombowcem, nie był myśliwcem, nie miał działa, ale miał coś potężniejszego – wiedzę. Ten samolot nie powstał, by walczyć. Powstał, by odpowiedzieć na jedno pytanie. Jak daleko może posunąć się człowiek, zanim dosłownie się spali? Bo na prędkości 7000 km na godzinę wszystko staje się możliwe albo śmiertelnie niebezpieczne. Lata 50. Świat żyje podzielony, po jednej stronie USA, po drugiej ZSRR. Rakiety wystrzeliwane w kosmos, pierwsze sztuczne satelity, wyścig o dominację nad niebem i próba odpowiedzi na pytanie, kto jako pierwszy sięgnie gwiazd. Ale Amerykanie nie chcą tylko dogonić Sowietów, chcą ich przeskoczyć o kilka pokoleń technologii. W tym celu powołują specjalny projekt. NACA, czyli poprzedniczka NASA, łączy siły z firmą North American Aviation, twórcami P-51 Mustanga i bombowca B-25. Celem nie jest stworzenie myśliwca, ani bombowca, ani nawet statku kosmicznego. Powstaje coś pomiędzy, coś nowego. Samolot bez celu bojowego, maszyna nie do walki, a do eksploracji. Laboratorium z silnikiem rakietowym, które miało przeciąć atmosferę jak brzytwa i zebrać dane. Wyglądał jak torpeda z doklejonymi skrzydłami, ale był czymś znacznie bardziej ekstremalnym. Długi na 15 metrów, z szerokością skrzydeł nieprzekraczającą 7 metrów. Zbudowany z Inconelu X, stopu niklu, który nie topi się nawet przy 1200 stopniach Celsjusza. Zwykłe aluminium by się spaliło. Szybciej niż można powiedzieć hipersoniczny. W środku tylko jedno siedzenie. Kokpit otoczony warstwami izolacji termicznej i urządzeniami pomiarowymi. Za plecami pilota jedno z najpotężniejszych urządzeń, jakie kiedykolwiek zamontowano w samolocie. Silnik rakietowy XLR-99. Ciąg 250 tysięcy newtonów. Zasilany ciekłym tlenem i amoniakiem. Wystarczyło kilka sekund pracy, by X-15 zostawił za sobą całe lotnictwo tamtych czasów. To nie był samolot. To był pocisk z człowiekiem w środku.
X-15 nie miał pasów startowych, nie toczył się po pasie, nie wzbijał się jak zwykły samolot. Był wynoszony w powietrze, podczepiony pod skrzydło bombowca B-52 niczym ładunek albo bomba z opóźnionym zapłonem. Na wysokości 13 km odłączenie. W jednej chwili absolutna cisza, w następnej eksplozja, kiedy rakieta ożywa. Płomień wyrzuca maszynę w górę z siłą, którą do dziś trudno sobie wyobrazić. Prędkość? Ponad Mach 6,7, czyli prawie 7000 km na godzinę. Wysokość? 107 km. Poza granicą atmosfery. Lot nie był poziomy, to była trajektoria balistyczna. Łuk ku kosmosowi, jak rzucony w niebo kamień. Pilot miał kilkanaście sekund stanu nieważkości, a potem szybki powrót i lądowanie szybowcowe na pustyni. Żadnych silników, żadnych poprawek, tylko grawitacja, skrzydła i nerwy ze stali. Sterowanie X-15 nie przypominało latania. To była walka z fizyką, jak jazda na grzbiecie płonącego meteoru. Przy prędkości ponad 6 ma najmniejszy błąd oznaczał koniec, rozpad, dezintegrację, śmierć. Za sterami elita amerykańskich pilotów doświadczalnych, wśród nich Neil Armstrong, zanim postawił stopę na Księżycu, sterował X-15 poza atmosferą i Joe Walker, który wzbił się na 107 km, dosłownie dotykając granicy kosmosu. Ci ludzie wiedzieli, że maszyna, którą prowadzą, nie wybacza. Podczas niektórych lotów tracili przytomność od przeciążeń. Inni walczyli o kontrolę, gdy systemy odmawiały posłuszeństwa. Ale nie rezygnowali, bo dla nich to nie był tylko eksperyment, to była przyszłość i cena, którą gotowi byli zapłacić, by ją przyspieszyć. Program X-15 to nie był jeden lot. To był maraton odwagi i nauki, w sumie 199 misji, każda na granicy możliwości człowieka i technologii. Wśród nich 13 rekordów świata, z których wiele przetrwało dekady. Najwyższy lot 107,8 km poza linią Karmana. Największa prędkość 7274 km na godzinę. To więcej niż połowa prędkości orbitalnej, ale to nie liczby były najważniejsze. To dane, jakie zebrał X-15 z zakresu aerodynamiki, materiałów, kontroli lotu. Informacje, które bezpośrednio zasiliły program Apollo. Bez 15 nie byłoby śmiałego lądowania na Księżycu. Bez jałek 15 nie wiedzielibyśmy, jak bezpiecznie wracać z kosmosu. W cieniu tej czarnej rakiety wyrosła cała przyszłość astronautyki. To był pierwszy krok ku gwiazdom, zrobiony ogniem i stalą.
Ale nie wszystkie loty kończyły się sukcesem. Program X-15 był pionierski, ale pionierzy zawsze ryzykują najwięcej. 15 listopada 1967 roku podczas lotu numer 191 wydarzyło się najgorsze. X-15 z numerem ogonowym 3 rozpadł się w locie na wysokości 80 km. Pilot Michael J. Adams, doświadczony oficer, astronauta USAF, zginął. Zdezorientowany przez awarię systemu nawigacji, wpadł w śrubowy lot nurkowy z prędkością ponad 6000 km na godzinę. Maszyna nie wytrzymała przeciążeń, nie było katapultowania, nie było szans. Adams został pośmiertnie uznany za astronautę. Jego nazwisko dziś widnieje na pomniku astronautów poległych w Kennedy Space Center. To przypomnienie, że każdy krok w stronę gwiazd może kosztować życie. Mimo tragedii program trwał jeszcze przez rok, a potem milczenie. Ale to nie był koniec, bo choć X-15 zamilkł, jego dziedzictwo żyje w każdym wahadłowcu, w każdej kapsule, w każdym marzeniu o Marsie. X-15 był czymś więcej niż samolotem. Był przepustką do przyszłości, maszyną, która nauczyła ludzkość, jak żyć w przestrzeni kosmicznej. W jego cieniu rodził się program Apollo. Z jego silników i materiałów narodziły się wahadłowce. Dzięki jego błędom wiemy, jak ich nie powtarzać. Nie miał komputerów, nie miał systemów awaryjnych, ale miał pilotów z krwi i kości i naukowców, którzy wierzyli, że granice można przesunąć dalej. Dziś, gdy SpaceX i NASA myślą o Marsie, echo X-15 wciąż słychać w silnikach, w trajektoriach, w ideach. To nie był samolot. To był eksperyment z przyszłością. I choć od ostatniego lotu minęło ponad pół wieku, jego ślad ciągnie się przez każde kolejne pokolenie, które patrzy w niebo i mówi jeszcze dalej.